Towarzysze, nagrywam ten krótki film, by przypomnieć, że trzy dni temu nagrałem przemówienie, w którym postulowałem stworzenie Frontu Antybanderowskiego i między innymi w tamtym przemówieniu domagałem się natychmiastowego wstrzymania importu towarów rolnych z Ukrainy. Tamto przemówienie nagrałem trzy dni temu, a dzisiaj rząd ogłosił spełnienie postulatów towarzysza Michała. Kaczyński się przestraszył na specjalnej konferencji pisiorów skierowanej do rolników. Kaczyński tutaj podjął postulaty Frontu Antybanderowskiego, który jeszcze nie powstał, ale Kaczyński już się przestraszył i już tutaj spełnia nasze postulaty. Więc towarzysze, yy, pytanie do was, co dalej, jakie kolejne postulaty będziemy zgłaszać w ramach Frontu Antybanderowskiego, bo Kaczyński nas ogląda, bo Kaczyński się nas boi, bo Kaczyński realizuje nasze postulaty.